Witamy Was w część pierwsza Gotuj z Przemkiem i Antkiem.
Oj tak, to danie jest najwykwintniejszym daniem na świecie. Mało kto może sobie na nie pozwolić.
A dzisiaj będziemy robić nasz popisowy numer.
Coś czuję, że przejdzie to do historii kulinarstwa, skoków narciarskich, a nawet koszykówki.
Płatki z mlekiem.
Przygotujcie składniki. Mleko, płatki i oczywiście miskę. Dobrze, widzowie. Oczywiście nie będziemy podgrzewać mleka, bo to by było za trudne.
Dobrze, widzowie, więc teraz zalewamy miskę mlekiem.
Dobra, widzowie, trzeba dać małą liczbę płatek. Tak troszkę. O Jezus Maria. Sypał mi się całe. No trudno. Dobra, widzowie, nawet najlepszym kucharzu zdarza się taki błąd. Zacznijmy do zajadania i oceniania smaku. Mm. Dobre.